Panie pośle, naprawdę, no!
Jest takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja, dla pana.
Panie pośle, naprawdę, no!
Takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja dla pana.
Muszę przyznać, że chyba po raz pierwszy czuję autentyczny żal, smutek nawet z tego powodu, że nasze elity literacko-artystyczne są tak mm, sku, mm, sku, jak to powiedzieć, żeby państwa nie razić, skundlone, że nie są w stanie tak naprawdę opisać polskiej rzeczywistości społeczno-politycznej, która moim zdaniem jest naprawdę warta tego opisu i groteskowość, takie połączenie głupoty, szaleństwa, indolencji, ale zarazem okrucieństwa, pewnego jednak okrucieństwa e, tej władzy i tego, co się dzieje. No aż się prosi o jakiś wielki talent pokroju Ionesco, pokroju, nie wiem, Mrożka albo Vonnegut'a czy Hrabala. No niestety chyba jego nie doczekamy, po prostu nie mamy człowieka, który by to opisał. A dzieją się takie rzeczy, które moim zdaniem idealnie pasują. To jest po prostu czystej, e, czystej wody groteska. I zacząć chciałem od historii e, z ministrem Ziobro, e, ściąganym z, z Brukseli. Teraz nawet się pojawiają informacje, nie wiem czy prawdziwe, że jakieś ulice w Warszawie są blokowane, ponieważ e, przez policję, ponieważ minister Ziobro będzie, który sam jedzie z Brukseli, <clears throat> przepraszam, zameldować się na szacownej komisji u panów, u takich tuzów intelektów, tuzów dochodzenia, tuzów wykrywania przestępstw, jak panowie Zembaczyński i Trela, e, że na jego przejazd będą blokowane ulice, żeby terroryści go nie odbili, nie odbili, żeby e, nie wiem, co się, e, co się strasznego stało, żeby globalny Pega, Pegasus nie spłynął na ziemię i nie porwał ministra Ziobro w kosmos, z którego mógłby da, nadal Pegasusem atakować elity Platformy Obywatelskie, Obywatelskiej i jeszcze bardziej wyłączać im mózgi. Niesamowita jest ta historia, ale niesamowita jest też otoczka polityczna i to wszystko, co się dzieje dzisiaj w Polsce. Jeżeli spojrzeć na to tak z pewnego dystansu, to uczciwie mówiąc, chociaż nie czuję się bardzo staro, ale powiem, jak niektórzy ludzie starzy niegdyś mówili, nie sądziłem, że takich czasów dożyję. I zaraz o tym wszystkim więcej opowiem, zarówno o Zbigniewie Ziobrze, jak i o panu Kropiwnickim, który znanym, no, wybitnym specjaliście od pomnażania majątku, nie dotykając się do działań prywatnych, tylko przy samym kontakcie ze sferą publiczną. Jeden z rekordzistów, a także o pani Wielowiejskiej, która chroni cały ten system. Drodzy Państwo, to jest kanał DOBITNIE. Ja nazywam się Wiktor Świetlik. I teraz, szanowni Państwo, mam poważny komunikat. Często o tych rzeczach mówimy, ale teraz to jest naprawdę. Wiem, że na swoim kanale Karol Gac apelował w tej sprawie. Od czasu do czasu w tych sprawach apeluje też Łukasz Warzecha. Także my prosimy Państwa, bo to dotyka właściwie wszystkich konserwatywnych twórców dzisiaj na YouTubie. Jest tak, algorytm nie podaje naszych treści e, wszystkim subskrybentom. Dlatego prosimy Państwa o to, żebyście pod subskrypcją subskrybowali wszystkie, wszystkie materiały, to jest chyba ten czarny dzwoneczek, a także żebyście sięgali, wygrzebywali te nasze materiały, bo nie zawsze je z automatu dostaniecie i żebyście też polecali je innym. Jeżeli możecie, szanowni Państwo, to również zachęcam serdecznie do wsparcia tutaj pod materiałem bądź na Patronite kanału DOBITNIE. To bardzo ułatwia nam rozwijanie naszych naszych mediów i tak będziemy to robić, ale jeżeli Państwo będziecie nas wspierać, to będziemy to robić szybciej, a mam wrażenie, że przynajmniej duża część z Państwa jest zadowolona z naszej pracy i szczerze mówiąc to jest główny motor, e, dlatego, że to, e, że to robimy. Drodzy Państwo, wracając do e, pana ministra byłego już Zbigniewa Ziobro. Ja mam do niego pewną pretensję, jak patrzę na tę całą historię. No bo mamy dzisiaj tę paranoiczną komisję. Komisję złożoną no, z dwóch tuzów, można by powiedzieć, platformerskiego życia intelektualnego. To jest, tam jest więcej osób. Przepraszam, pan Trela jest z lewicy, no ale on wiadomo, że on się stara o to, żeby Platforma go przyjęła od lat. Oni go nie chcą przyjąć, bo nawet oni uważają, że nie jest najostrzejszym ołówkiem w lewicowym piórniku. I o ile tam na parę przejść byliby w pewnym momencie gotowi, to nie na pana Trelę. No jest drugim pan Zembaczyński, który tak się wypowiada, jak wygląda. No przykro mi, no ale tak, tak jest. Oni są najbardziej agresywnymi pisami w polskim Sejmie, e, ludźmi skrajnie, no można powiedzieć, że prostymi w swoim, w swoim przekazie. I akurat ich wpakowano do tej komisji. No wpakowano ich do tej komisji nieprzypadkowo. Wiedziano, że ta komisja nie ma niczego dowieść. E, natomiast moim zdaniem ta komisja mogłaby jednej rzeczy dowieść. No, na pewno dowiezienie Zbigniewa Ziobro z Brukseli, który sam wraca. Robi się cyrk wokoło tego, że teraz będą Pegasusa. Bodnar się uruchomił. Bodnar, który już sam mówił, że on miał problem z tym, że oni chcieli, żeby łamał prawo. Znaczy, że on miał problem z tym, że on chciał postępować w ramach prawa. Minister Sprawiedliwości, były minister Sprawiedliwości coś takiego mówi. Ale teraz Adam Bodnar się uruchomił i mówi, że nie, tutaj sprawę Pegasusa trzeba dowieść, bo te wszystkie organizacje pozarządowe, ci wszyscy e, politycy prześladowani, działacze, aktywiści, aktywiszcza i aktywistki prześladowane przez Zbigniewa Ziobro teraz doznają sprawiedliwości wiekuistej, ponieważ Zbigniew Ziobro zostanie dowieziony na komisję i pan Zembaczyński i pan Trela zadadzą mu swoje wnikliwe pytania. No to jest oczywiście komedia. Ta komisja jest komedią. Obnażył to bardzo dobrze, kilka osób to obnażyło, ale najlepiej oczywiście obnażył to profesor Pogonowski, który zrobił z tych panów dosłownie miazgę w trakcie swojego przesłuchania. Pokazał ich nielegalność, co więcej, ich funkcjonowania. Natomiast nie zmienia to faktu, że zastanawiam się nad tym, że być może, jak tak słucham, jak tak obserwuję różnych ludzi z Platformy Obywatelskiej, jak obserwuję pana Ziobro, jak obserwuję panu, e, przepraszam, jak obserwuję pana Brejzę przede wszystkim, ponieważ małżeństwo Brejzów e, było szczególnie prześladowane podobno tym Pegasusem. Jak obserwuję te organizacje pozarządowe, jak, o które tak się troszczy pan, e, pan minister Bodnar, jak słyszę, że z amerykańskiej pomocy, z U S A I D, prawdopodobnie po części ze złamaniem polskiego prawa, nielegalnie przekazano po cichu na rozmaitego rodzaju organizacje około stu milionów dolarów, jeżeli nie więcej. Jeżeli słyszę, ile pieniędzy pompowano w krytykę polityczną, jeżeli dzisiaj widzę kampus Akademię, jak to się chyba bodajże nazywa, Rafała Trzaskowskiego, i e, słyszę, że znowu fundo-, fundowane to jest z pieniędzy George'a Sorosa i z pieniędzy kon-, Fundacji Konrada Adenauera, z pieniędzy federalnych niemieckich tak naprawdę. To jest Niemiec-, Fundacja Adenauera jest prawie w całości e, fundowana, finansowana z niemieckich pieniędzy publicznych. Więc, że po prostu polski polityk, niedoszły prezydent Polski, uczciwie mówiąc o włos byłby prezydentem Polski, jest finansowany przez Niemcy. Po prostu Niemcy finansują jego imprezę, bo tak jest ze swoich rządowych pieniędzy, poprzez jakąś fundację swoją, fundację, która jest znana z tego, że lobbuje zawsze za interesami Niemiec w różnych innych krajach, żeby mówił to, co jest w interesie Niemiec, a nie Polski. Jeżeli patrzę na to wszystko, to sobie tak myślę, że rzeczywiście Zbigniewowi Ziobro, ale także innym politykom, Ziobrze, przepraszam, ale także innym politykom Prawa i Sprawiedliwości, może nawet jemu w tej sprawie najmniej, należy postawić zupełnie inny zarzut. Należy postawić zarzut, że tego Pegasusa dostatecznie mało używa, dostatecznie dużo nie używali. Albo że używali go za mało. Jeżeli ktoś już teraz powie z Państwa, a ty, Świetliku, coś mówił w tamtym czasie, żeby nie przesadzać, że nie wolno, że niech sobie funkcjonują. Tak, mówiłem, myliłem się w wielu sprawach. Nie wiedziałem, że skala tej interwencji w państwo polskie jest tak duża. Nie, ale nie byłem rządzącym, nie dysponowałem służbami specjalnymi. Nie chodzi, nie rozmawiałem e, z panem ambasadorem Brzezińskim o polityce. Nie rozmawiałem z amerykańskimi republikanami o polityce. Nie rozmawiałem z otoczeniem Donalda Trumpa o polityce. W końcu nie dysponowałem środkami skarbowymi, prokuratorskimi, kontrolnymi, żeby sprawdzić, jak płyną te pieniądze. Pegasusa powinno być dużo więcej. Te sprawy powinny zostać wykryte długo przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I jeżeli mam do Zbigniewa Ziobro o coś pretensje, a także do całego, całego Prawa i Sprawiedliwości, to w sprawie Pegasusa, to o to, że tego Pegasusa naprawdę nie używano i nie używano go więcej w sytuacjach, w których jednoznacznie dochodziło do ingerencji obcych sił w, w państwo polskie, w proces demokratyczny w państwie, w losy, w losy Polski. Ja miałem bardzo wiele, ja miałem bardzo wiele zastrzeżeń wobec grupy ziobrystów, które nieraz artykułowałem. Znacie je mniej więcej państwo, no uważałem, że nadmiernie nakręcają wewnętrzny spór z Mateuszem Morawieckim, ale nie ma to już większego znaczenia dzisiaj. No, PiS był taką konglomeratem kłócących się frakcji, którymi rozgrywał Jarosław Kaczyński. On się nauczył trochę takiej polityki jeszcze z lat dziewięćdziesiątych i jakoś to działa, uwzględniając, że polska prawica inaczej wygląda strasznie. W Konfederacji nie ma e, Jarosława Kaczyńskiego, oni wszyscy jeszcze bardziej rzucają się sobie do gardeł, co od czasu do czasu owocuje jakimiś e, hałaśliwymi odejściami, więc jakoś to działa, ale uważam, że suwerenna Polska po prostu przesadzała w tym, przesadzała w szantażowaniu tej formacji w różnych sytuacjach, tym, że jeżeli do czegoś nie dojdzie, to oni odejdą. I właściwie szczególnie w drugiej kadencji Prawa i Sprawiedliwości, kiedy większość wisiała na nich, szli zdecydowanie w tym wszystkim za daleko, przedkładali swój los swojej formacji nad los państwa, bym powiedział. Natomiast nie zmienia to faktu, że w sprawie Pegasusa to jedynym moim zastrzeżeniem, jedyną winą Zbigniewa Ziobry dla mnie jest to, ale także całego obozu prawicowego, który mówił o nie, Ziobro idzie za daleko, jest to, że nie poszedł dużo dalej i nie zrobił większego porządku z całym tym towarzystwem ingerującym w sprawy Polski z zewnątrz. Więc mam nadzieję, panie ministrze Ziobro, jak już pan wyjdzie tam z tych komisji, jak już pan wyzdrowieje, czego panu gorąco życzę, że jak pan wróci, a gdzie indziej wrócą panowie Wąsik, Kamiński i różni inni, to że weźmiecie tego Pegasusa i będziecie używali jak należy. I e, mam nadzieję, że szybko to doprowadzi do tego, że w konstytucyjnie, nie inaczej, a konstytucyjnie zostanie zabezpieczony brak możliwości ingerencji zagranicznych fundacji w polskie media, w polską demokrację, e, w polskie wybory i że wszelkie tego typu działania będą musiały być ujawniane i że ambasadorzy, którzy będą tego rodzaju działania podejmowali, którzy będą bawili się w osiemnastowiecznych ambasadorów rosyjskich, że będą po prostu z Polski, z miejsca w rozmaitych Nowosilcowów, będą po prostu z, z miejsca z Polski wydalani, choćby to było najbardziej zaprzyjaźnione mocarstwo. Chciałbym tak, takiego kraju takiego kraju dożyć. Szczególnie, że ten Pegasus przydałby się chyba również na parę osób funkcjonujących w polskiej polityce. Zauważyłem, bo to mieliśmy ten groteskowy, tą groteskową odsłonę systemu tworzonego przez Platformę Obywatelską, ale mamy też takie odsłony, no dość klasyczne, pazerne. I taką pazerną, najbardziej pazerną odsłoną jest bohater tego tygodnia, pan Kropiwnicki. Ja sądzę, że pan Kropiwnicki aż prosi się o Pegasusa i te, o to, żeby Pegasus się nim e, informował, a także ludzie, którzy go operują. Niestety pa, ludzie tacy jak pan Kropiwnicki po rozlicznych umorzeniach spraw pana Nowaka, e, pana Krawca, e, pana Giertycha, po niepodjęciu żadnego poważnego postępowania w sprawie pani Wrzosek i w sprawie e, e, przesłuchania pani Skrzypek, czują się całkowicie bezkarni w Polsce. Ja nie wiem, czy pan Kropiwnicki łamie prawo, czy nie łamie prawo, ale jest taką postacią, która już w samej fizjonomii sprawia, że ja bym go bardzo spra- chętnie sprawdził, a posiadanie przez polityka dwunastu mieszkań i ciągnięcie kasy gdzie się da z rzeczywistości publicznej, w której funkcjonuje, połączone z totalną hipokryzją tego faceta. To jest na, na, chyba na, największy hipokryta w aparacie tej władzy, choć przyznaję, że jest nieco sprytniejszy niż Zembaczyński czy, Trel, czy Trela. Chociaż nie mogę nie przyznać racji Ewie Zajączkowskiej-Hernik, która niedawno powiedziała w Polsacie, ja tylko zaznaczę, że obecność pana Kropiwnickiego w studiu zawsze zaniża poziom dyskusji, tak na przyszłość może, żenada po prostu. Co to, co pan Kropiwnicki sobą reprezentuje. No, pan Kropiwnicki odpowiedział, pani nawet się nie odezwie, to już jest żenada.
Ja tylko zaznaczę, że obecność pana Kropiwnickiego w studiu zawsze zaniża poziom dyskusji, tak na przyszłość może. Um, żenada po prostu to, co pan Kropiwnicki sobą reprezentuje. E...
Pani nawet się nie odezwie, to już jest żenada. No i to, tak właśnie kończy pani rozmowę.
Ja mam prośbę, żeby nie u...
No.
E, Natomiast no, rzeczywiście żenadą nie jest to, co oni mówią do siebie i o czym rozmawiają, bo politycy często w ten sposób rozmawiają, ale żenadą jest to, że pan Kropiwnicki został wybrany do, jako kandydat Koalicji Obywatelskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do Krajowej Rady Sądownictwa. Pan Kropiwnicki odpowiadał za poprawkę, na mocy której pod koniec rządów P S L wybrano dwóch sędziów Trybunału Konstytucyjnego na zapas. Czyli co się stało? W dwa tysiące piętnastym roku to od pana Kropiwnickiego Zaczął się cały ten proces, na bazie którego później zdelegalizowano, kiedy PiS przejął rządy i kontynuował tego rodzaju praktyki, okrzyknięto szereg instytucji prawnych w Polsce nielegalnymi. Później pan Kropiwnicki zaczął krzyczeć najgłośniej ze wszystkich, że są nielegalne, a na koniec zasiadł w tej Krajowej Radzie Sądownictwa, a jakże. Ja tutaj sobie zapisałem, pan Kropiwnicki sześćset trzydzieści siedem, trzydzieści siedem tysięcy w oświadczeniu majątkowym, pięćset osiemdziesiąt euro w walutach obcych, indywidualne konto, konto zabezpieczenia emerytalnego na kwotę dziewięć tysięcy trzysta złotych, no niby nie tak strasznie dużo, dwanaście mieszkań oprócz tego. Oprócz tego zdążył nagromadzić dwanaście mieszkań i był przy tym tak nie na żarty, że jeszcze do tego poszedł do tego nielegalnego K R S u, który sam negował, nielegalnego według niego, i stamtąd ciągnął grube pieniądze. Adrian Zandberg dość przytomnie to zauważył. Robert Kropiwnicki, bardzo wartościowy polityk i oszczędny, dochód siedemset pięćdziesiąt tysięcy, służbowa limuzyna z kierowcą, ale pięćdziesiąt tysięcy z kilometrówki też przytuli. No to mniej więcej jest standard Platformy Obywatelskiej i tego, jak oni dzisiaj, jak oni dzisiaj funkcjonują i jakich polityków mają. I teraz oni wszyscy dostali sygnał z K P O, w postaci K P O i w postaci bezkarności. Dopóki jesteście z nami, to działa doktryna Neumanna. Żaden sąd was nie skarży, nie skaże. Jeżeli media będą was dojeżdżać, to my będziemy dojeżdżali te media, ponieważ pan Gawkowski wprowadzi swoje zapisy i będzie to uznane za hate speech albo cokolwiek podobnego. I wtedy będziemy dojeżdżali te media, które będą próbowały ujawniać nieprawidłowości. Dlatego cały aparat P S L u i jego rodziny natrzaskał kasy z, z K P O. Dlatego znajomi i krewni polityków P O po prostu powyciągali pieniądze, powyciągali w sposób nierozliczalny pieniądze z państwa, z K P O. Miliony, setki milionów. O to, o to chodzi w tej władzy i pan Kropiwnicki jest po prostu jej symbolem. Być może drobniejszym, być może na żony, na teściów, na krewnych yy, zostały pościągane dużo większe majątki. Bóg jeden raczy wiedzieć, jakimi tak naprawdę operacjami kierował e, Sławomir Nowak i w czyim interesie. Wiadomo, jak był blisko Tuska, jak był blisko Tusków i wiadomo, jak duży jest majątek Tusków, ten legalny majątek, ten, o którym, ten, o którym wiemy. Wiadomo, jak duże były operacje, które przeprowadzał Roman Giertych w Polnordzie. Oczywiście prokuratury praworządności w remoncie uznały, że to jest wszystko legalne, a prokurator, która miała wątpliwości co do tego, została odsunięta od sprawy, ale myślę, że te sprawy zostaną jeszcze w przyszłości, miejmy nadzieję, wyjaśnione. I do takich rzeczy ja bym chciał, żeby Pegasus był używany jak najbardziej. Żeby był używany do tego, żeby rozliczyć tę ekipę, żeby zrobić z tym porządek i żeby sprawić, czy rzeczywiście K P O to jest takie, że rozdaliśmy po swoich. Nasi kumple wzięli.
Nasz aparat polityczny wziął. Ustawiliśmy swoje rodziny na lata. Natomiast nic się to tak nie wyszło trochę nam, ale nic się z tym nie da zrobić, bo to wszystko jest legalne. I to niestety część, zauważyłem, komentatorów nieprzychylnych tej władzy zaczęła powtarzać, ale sprytnie zrobili, no bardzo nieetyczne, ale to jest nie, ale to jest legalne wszystko, co, co zrobili. Naprawdę to jest legalne? Zobaczymy, czy to jest legalne. K P O miało pewne zasady przyznawania tych grantów. Istnieje coś takiego jak działanie na niekorzyść państwa, na niekorzyść spółki, to jest oczywiście w spółkach prywatnych, to jest odpowiedź, odpowiedzialność służbowa czy cywilna, cywilna, ale w przypadku państwa, w przypadku operowania funduszami państwowymi, to jest, to jest sankcja karna za to. No, co więcej, jeżeli ktoś działa na rzecz tego, żeby w sposób nepotyczny, na rzecz tego, żeby jego bliscy dostali pieniądze, to już zaczyna wchodzić w grę korupcja. Pytanie, czy nie przyjął gratyfikacji za to. Bardzo mam nadzieję, że już niedługo Zbigniew Ziobro będzie te sprawy badał, a rodzina Tusków, podobnie jak rodziny Giertychów, Sikorskich, jako najważniejszych ludzi w kraju, będą wzięte pod obserwację w pierwszej kolejności, ale też będziemy mieli okazję, a przynajmniej służby będą miały okazję przyjrzeć się pan majątkowi pana Kropiwnickiego. Niewinni nie, nie mają się czego obawiać w końcu, jak wszyscy wiemy. Szczególnie nie mają się czego obawiać dzisiaj, kiedy czują się bezkarni, bo nad nimi czuwają strażnicy. I to nie są tylko strażnicy tacy jak sędzia Żurek, ale też strażnicy medialni. Pani Dominika Wielowieyska, która miała taki epizod, czy taki czas w życiu, że była traktowana jako taka trochę bardziej ludzka dziennikarka wyborczej, że ona nie była takim prymitywem jak Czuchnowski czy Wieliński, takim nawalak, taką nawalaczką, ale taka trochę ludzka bardziej była. Nawet Piotr Semka często żar- żartował, że łzy Dominiki, to były łzy, łezka Dominiki, to była taka jak łezki, jak łzy krokodyle, to była właśnie łezka Dominiki. Jak kolejne jakieś prawicowe medium wykańczano, e, kolejnych dziennikarzy prawicowych wyrzucano na bruk, to pani Dominika pisała, no tak, tak, tutaj taki trudny rynek, ale żal mi was, chłopaki. A wykańczano wiadomo, jak także Platforma gdzieś tam się na śmietniku z kimś spotkała, zastraszyli jakiegoś biznesmena, żeby wyjechał z Polski i wprowadzili drugiego. No i pani Dominika wtedy roiła łezkę, ojej, tutaj, no tak, ten rynek jest taki trudny, no ale musicie się nauczyć działać na wolnym rynku. I teraz w ramach wolnego rynku politycznego pani Dominika rzuciła się dosłownie na prawicowego polityka, krzycząc, krzycząc, żeby był tam cicho i tak dalej, żeby wyłączyć mu mikrofon,
Panie pośle, naprawdę, no!
Jest takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja, dla pana.
Panie pośle, naprawdę, no!
Takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja dla pana.
bo ten za dużo gadał. Ja rozumiem, że można się wkurzyć. Politycy są czasami wkurzający w trakcie wywiadów politycznych. Niektórzy bez przerwy gadają, trudno im przerwać. Natomiast nie zmienia to, to faktu, że wyobraźmy sobie, czy pani Dominika Wielowieyska zrobiłaby tak w przypadku, no nie wiem, na przykład ministra finansów, pana Domańskiego. Już nawet nie mówię o panu Sikorskim.
Albo pana Giertycha. Czy zrobiłaby tak, że nakrzyczałaby na niego w studiu? Pan będzie cicho, czemu pan mi to przerywa, wyłączyć mu mikrofon. Wyobrażacie sobie państwo, że tak by zrobiła w przypadku Żurka? Nigdy by tak nie zrobiła. Nigdy by tak nie zrobiła, ponieważ jest już nauczona. Jest nauczona genetycznie służyć władzy. Przykro mi, z całym szacunkiem dla zacnej tradycji rodzinnej, to ta zacna tradycja nakazywała także pisać wierno poddańcze listy do Czesława Kiszczaka w czasie, kiedy mordował ludzi w Polsce. Pani Dominika jest genetycznie nauczona służyć władzy i tej władzy służy. I to jest, jest jak, jest jak jej, no nie chcę użyć porównań do zwierząt, ale jest po prostu na łańcuchu tej władzy. No. To może ta ustawa antyłańcuchowa, którą właśnie wprowadzają, jest bardzo dobra. Część dziennik pomoże zerwać nie tylko psy z łańcucha, ale też część dziennikarzy się zerwie z łańcuchów. Może taką ustawę wprowadźmy, żeby część dziennikarzy przestała być trzymana na łańcuchach przez tę czy inną władzę i tylko jej służyli i tylko kąsali tych innych. Szczególnie to dotyczy pani Dominiki Wielowieyskiej, szczególnie to dotyczy całego tego uniwersum medialnego, w którym jest naprawdę bardzo niewiele prawdy, w którym każda bzdura się przyjmuje, które stworzył Adam Michnik w myśl postmarksistowskich zasad, że prawda leży tam, gdzie my ją wyznaczamy. Tak jak mówił o sprawie Lecha Wałęsy, że nawet jeśli to prawda, to jest to nieprawda, ponieważ on wyznacza prawdę. Prawda nie istnieje. Taki michnikowy postmodernizm. I oni według tego wszyscy funkcjonują, tylko funkcjonują w bardziej sprymitywizowanej wersji. A już najbardziej prymitywną propagandową wersją jest telewizja publiczna, gdzie są już tacy, którzy nawet boki robili w samej Gazecie Wyborczej, jak pani Sznep, gdzie już po prostu idzie sama tępa propaganda bez żadnej refleksji. Zresztą u nich też jej zbyt wiele nie ma. To jest świat pani Dominiki Wielowieyskiej i ona po prostu z automatu, ona się nie musi nawet nad tym zastanawiać. Ona wie, że na posła opozycji, na posła prawicy może nawrzeszczeć, a temu posłowi e, e, rządowe, temu politykowi rządowemu, ministrowi zawsze będzie nadskakiwać. Zawsze będzie jakiś Leszek Balcerowicz, to mu się będzie podlizywać, a trudne pytania będzie zadawać drżącym głosem. Tak więc używajmy Pegasusa, ale w dobrych celach i jak się zmieni, jak się zmieni władza. Mam nadzieję, że ten, ale przede wszystkim mam nadzieję, że ten groteskowy system ze swoimi obrońcami medialnymi, ze swoją absurdalnym stosowaniem przemocy na chorym w gruncie rzeczy, no przecież też bardzo ciężko polityku z powodu wydumanych zupełnie zarzutów przez jakichś kompletnych ignorantów politycznych, ludzi skrajnie prymitywnych, że wreszcie się skończy, ale też, że wreszcie znajdzie, że wreszcie znajdzie jakiegoś tego swojego Rolanda Topora, który to opisze ku naszej uciesze, przynajmniej jakąś korzyść będziemy mieli, a ostatecznie zbankrutowanie i okradzenie, uzależnienie od zagranicy dwudziestosześciomilionowego państwa. No, to jest rzecz dość kosztowna, więc może chociaż tyle na tym, więc może chociaż tyle na tym zarobimy, że się doczekamy wreszcie jakiegoś dobrego literata, który to opisze. A propos literatury, jeszcze chciałem Państwu polecić, też trochę a propos tego, o czym dzisiaj mówię, Ryszard Legutko napisał swoje wspomnienia. Ja tak tutaj spróbuję Państwu to zbliżyć, żeby było widać. O tu. To się nazywa Ryszard Legutko i to jest, książka się nazywa Rekapitulacja. Oczywiście chodzi o profesora Ryszarda Legutkę i y, są to wspomnienia, ale są to bardzo fajne wspomnienia. Są to wspomnienia intelektualne, takie tak naprawdę tłumaczące y, pozycję polityczną, intelektualną, w jakiej znalazł się Ryszard Legutko dzisiaj, ale to jest tak naprawdę też taka opowieść dla mnie o konformizmie i nonkonformizmie. I takiej odwiecznej w dwudziestym wieku, przynajmniej w tej powojennej historii Polski, walce z tą lewicą, która używała zawsze takiego sztafażu mody, sztafażu antysystem, nawet w P R L-u używała takiego sztafażu antysystemowości w tych momentach, kiedy stosowała największą represję systemową. I fajnie to ilustruje taka scena, kiedy w pewnym momencie to osoby, które studiowały filozofię albo miały filozofię na studiach, znają dobrze Platona z przypisami pana Witwickiego. Tam są takie przypisy długie bardzo pana Witwickiego, tłumacza Platona, i asystent, nawet nie, nawet nie Ryszard, przepraszam, Legutko, tylko jego asystent wywiesił dla studentów instrukcję, że zadane jest przeczytanie takich, takich, takich tam fragmentów z Platona, ale nie czytać przypisów Witwickiego. Czy tam zabrania się czytać przypisów Witwickiego? No to oczywiście żart trochę, wiadomo, że jak student będzie chciał, to przeczyta yy, przypisy. No ale o co chodziło? Chodziło o to, że przypisy Witwickiego to jest w gruncie rzeczy bryk, ponieważ on w przypisach streszcza, streszcza to, co jest w treści. On tłumaczy treść, a Ryszardowi Legutce czy jego asystentowi chodziło o to, żeby ci studenci czytali oryginał i żeby interpretowali oryginał, jak przystało na studentów filozofii. Co z tego zrobiono? Rada Wydziału, media, narady, cenzurę stosuje. Prawicowy, reakcyjny profesor stosuje cenzurę, zabrania czytać, zabrania czytać jednego tam z tłumaczy, z autorów. Próbuje wprowadzić cenzurę na świętym Uniwersytecie Jagiellońskim. I to jest mniej więcej, to dobrze pokazuje styl działania tej władzy i tej ekipy. Drodzy Państwo, jeszcze na koniec dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze. I dzisiaj nie będę czytał komentarzy, tylko wytłumaczę się z jednej rzeczy, a właściwie nie wytłumaczę się, tylko obiecam. Narzekacie Państwo, Jesteście w miarę zadowoleni z DOBITNIE, narzekacie na dźwięk u mnie. Jak widzicie, walczę z tym, jak tylko można. Mam nadzieję, że ta walka będzie zwycięska i obiecuję, że jeszcze sporo zrobię w ramach tej walki i że będę Państwu dostarczał te materiały w należytym dźwięku. Część z Państwa z nami polemizuje. Staram się niekiedy odpisywać na te polemiki na bieżąco. Może w przyszłym tygodniu, albo jeżeli jakiś materiał będę w tym tygodniu jeszcze nagrywał, felieton, to też odpowiem na kilka poważniejszych polemik, także gorąco się polecamy jako DOBITNIE. Dziękujemy serdecznie za wszystkie ciepłe słowa pod kątem Marty Radziach. Cieszę się, że Państwo ją dobrze przyjęliście, bo moim zdaniem wnosi tę wartość, że oprócz tego, że oczywiście trochę lepiej wygląda, no może nie od, może nie ode mnie, ale od Sławka i Mariusza, ale wnosi tę wartość, że jest to osoba, która dość dobrze zna politykę od podszewki, kulisy jej finansowania, kulisy funkcjonowania polityki, a chcielibyśmy, żeby DOBITNIE się różniło między innymi tym, że będziecie mogli dzięki niemu zajrzeć troszeczkę w głąb tej polityki, trochę za jej, trochę za jej kulisy, trochę za mechanizmy, trochę zobaczyć mechanizmy, które operują sceną, a nie tylko e, te przedstawienia e, aktorskie, bez względu kto by je e, wystawiał. Liczę na Państwa komentarze, także na polemiki, drodzy Państwo. Nie krępujcie się, polemizujcie. To jest również dla mnie bardzo inspirujące i polecajcie, drodzy Państwo, i wspierajcie DOBITNIE. Dziękuję serdecznie.
Panie pośle, naprawdę, no!
Jest takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja, dla pana.
Panie pośle, naprawdę, no!
Takie szczeniackie.
Nie można w ten sposób.
Ja dla pana.